Siemka, ja jestem Liwka, a dzisiaj pokażę Wam, jakie karty udało mi się kupić od górnika. Pokażę Wam w tym materiale, jak wyczyściłem, serwisowałem taką kartę, jak taka karta wygląda po kopaniu i czy dalej opłaca się takie karty kupywać i jak one wypadają w testach. Od górnika kupiłem 3 1660 Super w wydaniu od Gigabyte'a. Nie można tych kart porównywać do zwykłej 1660 i 1660 Ti, ponieważ te karty mają już pamięć GDDR6, co wyróżnia je na tle konkurentów. Jeszcze zanim przejdę do materiału, żeby móc tworzyć właśnie takie filmy, będę wdzięczny za każdego subika i za każdego lajka zostawione pod tym filmem. Także przechodząc, karty te w testach na początku uzyskiwały około 77 stopni przy prędkości wentylatorów na poziomie 80%. Karty te mają bardzo fajny system chłodzenia i mimo tego one były bardzo cichutkie. Jak wiemy, Gigabyte jednak z czegoś słynie. Także bez przeciągania, zobaczcie, jak rozebrałem tą kartę i potem zobaczcie testy, zobaczcie, czy może wyszły na plus, czy na minus. Powiem Wam, że na pewno jest warto oglądać do samego końca. A na ten moment mogę Was zaprosić do serwisowania tej karty. Jak widzicie, karta ma jeszcze oryginalną plombę, co świadczy, że nigdy praktycznie nie była rozbierana. I lecimy. Szczerze powiem Wam, że te karty, jak na to, że kopały tylko te pół, 8 miesięcy powiedzmy, one naprawdę są w bardzo dobrym stanie i widać, że tylko tyle kopały. I mogę Wam to szczerze przyznać, że tyle kopały, bo no tyle to wygląda. Delikatnie podważamy. O, nie chce iść. O, hopsa. No, jak możecie zobaczyć, pasty jest. Tylko że to jest... Ta pasta nie wygląda na zużytą, tylko na to, że to jest kamień. O! Termopady jak nowe.
Także co? To zostawiamy. Zaczynamy od układu chłodzenia. Osoby, które były na moim live'ie, doskonale widziały, jak te karty wyglądały. Te inne karty, te dwie, jak one wyglądały. I faktycznie te karty są w bardzo dobrym stanie. Testowałem je, wentylatory nie buczą, nie terkotają, nie huczą, wszystko to. Wszystkie testy przechodzą bezbłędnie. Żadnych artefaktów nie wyświetlają. Zresztą zaraz zobaczcie na ten radiator i porównać sobie, czy to wygląda na 1660, która nie była rozbierana. To jest radiator. Widać, tego kurzu jest troszkę, ale nie jest dużo. To są wentylatory. Tego kurzu tu jest tyćkę, bym powiedział. I to tylko tyćkę. Także co? Do wentylatorów ja bym wziął i zastosował coś takiego. Miękka szczotka, taka suszareczka, tylko że ona dmucha w drugą stronę. Ja wam to wyciszę. Ja wam to wyciszę i spójrzcie na to teraz. Jak możecie zobaczyć, widać, że ta warstwa kurzu leciutka była, ale nie było jej dużo, bo nie musiałem nawet odpalać tego na najwyższy tryb, tylko zwykłym trybem sobie poleciał. Ja zawsze jeszcze w razie co, że faktycznie ta karta była czyściutka, ręcznie biorę papierek, o widzicie, niekiedy coś tam zostanie, bo nie zawsze ta szczotka dokładnie wejdzie, dlatego ja zawsze to tak praktykuję. No, coś tam, coś nie coś tam pozostało.
Dlatego nikt nie może mi powiedzieć, że ta karta nie była warta ani swojej ceny, za którą ja ją sprzedawałem, i że wciskam ludziom kit, jak sprzedaję karty i mówię, że są wyczyszczone i są po serwisie. Bo wątpię, mało kto Wam sprzeda taką kartę. Teraz przejdziemy sobie do radiatora. Go też na początku podreaktuję tym i zaraz do Was wracam. Także już jestem, jak widzicie, radiatorek jest czyściutki. O, tu coś się wzięło, ale to zaraz poprawimy pędzelkiem. Zawsze profilaktycznie, przynajmniej ja, myję te karty, znaczy karty, myję radiatory albo staram się nie pod wodą, staram się w jakimś, przy czymś takim, to jest IPA, staram się w czymś takim je myć lub niekiedy po prostu przepłukać wodą. Niekiedy to dużo daje, ale dzisiaj chcę Wam pokazać sposób, w jaki każdy z Was może sobie wyczyścić kartę. I szczerze, no nie potrzeba do tego dużo, no ja sobie to ułatwiam, ale można to zrobić ręcznie. Ja też kiedyś ręcznie czyściłem. Wiadomo, teraz mam tu wszystkie takie te szczoteczki i tak dalej, ale można to zrobić ręcznie. Można to zrobić ręcznie, że radiator jest czyściutki. Tu pastę jeszcze trzeba jeszcze ją, ja na boku ją wstępnie zdjąłem, trzeba to teraz tylko umyć alkoholem izopropylowym. Właśnie tą IPą. To od razu ściągniemy z rdzenia pastę starą, wymienimy. Jeszcze weźmiemy, także faktycznie ta cała pasta zeszła. Ja często, żeby po prostu sobie ułatwić, na radiator daję ciutkę. Z tego względu, że właśnie mam z takim dozownikiem do elektroniki. No. Dobra. I taki radiator, który mamy wstępnie już oczyszczony, gotowy, możemy zostawić. Teraz zostaje nam część samej karty. Ja zawsze odkręcam sobie backplate, żeby móc jeszcze go wyczyścić, mimo że pod backplate teoretycznie tam nic nie powinno nam wchodzić, to ja to zawsze czyszczę.
Termopady są w dobrym stanie. Ja mam pensetkę. Powinienem je ściągnąć. Powinienem je ściągnąć, ale nie będziemy ich ściągać. Przeczyścimy po prostu sobie kartę takim pędzelkiem. To jest też pędzelek ASD. I przeczyścimy ją sobie tu o, przy gnieździe. Często jest kurzu trochę. Po termopadach staramy się nie jeździć tym, ale ten kurz, który się zebrał przy termopadach, staramy się wyczyścić. Tu wokół złącza 8 pin widać, że się zebrało. Ja potem na sam koniec, jak karta już jest złożona, ja często biorę właśnie tą moją dmuchawkę i staram się jak najdokładniej wyczyścić złącze. No tutaj przy backplate nic nie ma, ale warto, widzicie, karta nie jest duża w porównaniu do tego. Ona ma około 200 mm, tak podejrzewam, bo nie jest duża. Backplate jest już trochę bardziej brudny. Jak widzicie, tu lekkie zapocenie. Te karty nie miały dużych zapoceń, w zasadzie wszystkie miały identyczne. I to jest z termopadu. Ja zawsze, mimo to, że to nic nie dzieje, ja zawsze daję ciutkę alkoholu izopropylowego i zawsze to przeczyszczę. Mimo że to nic nie robi, ale zawsze wolę wyczyścić. To się często wyczyszczy po prostu. No, jak widzicie, praktycznie to całe zapocenie zeszło. No, całe zapocenie zeszło. Tu jeszcze możemy w sumie przeczyścić. No. Mamy gotowy backplate. Karta już jak dla mnie jest gotowa. Już jest czyściutka. Także idąc w kolejności, o, coś się tu przykleiło. W kolejności, w jakiej ją rozmontowywaliśmy, ja tak samo montuję. Czyli przykręcam backplate do karty. Niestety te małe śrubokręciki wszystkie, które mam, nie mają magnesu, co jest lekką lipą, ale nie narzekam. Jak widzicie, ta karta, ona jest wręcz w idealnym stanie, nie ma żadnych zapoceń od termopadu, wszystko to Mam pensetę, ja bym ściągnął te termopady, ale nie będę ryzykował tego, że się któryś połamał albo coś, albo że po prostu się naciągnął, bo wiadomo, wszystko jest możliwe. Przy poprzedniej karcie, przy pierwszej stwierdziłem, że ściągnę i ten mi chyba poszedł. Po live'ie wymieniłem go na nowego, z tego, żeby po prostu, żeby to jakoś wyglądało, to wymieniłem na nowy. Na nowy, okej, co? Teraz bym sobie radiator zmontował. Teraz bym sobie zmontował radiatorek. Wchodzi to tak, tu ostatnie zaczepy. Weszło wszędzie? Wszędzie. O, tu nie weszło. Tu jest za płytko. No, dosyć słabo jest to w tych gigabajtach, że są plastiki i wsadza się w nie radiator. Dosyć szybko się to montuje, ale ciężko jest w to trafić, też jest ciężko. Kabelek wyczyszczony, dobra. Skręcamy sobie. Jeszcze przed nałożeniem pasty wyczyścimy. Wyczyścimy radiator, bo widzę, że po bokach jeszcze jakieś takie resztki pasty zostały. No ta pasta, ona... Widać, że ona nie straciła swoich właściwości w taki sposób, że została po prostu, można powiedzieć, no wygrzana to źle powiedziane, że zużyła się po prostu i przez swój czas tak wyglądała, tylko ona było faktycznie widać po niej, że ona nie jest zużyta, bo często na rdzeniach jak są zużyte, to nie ma pasty, tylko są takie powiedzmy białe kropeczki tylko, bo tyle z tej pasty zostaje, bo ona się zużywa, a tutaj było widać, że ona stwardniała z czasem, przez co jaki leżała. I tak samo ja sobie naleję tu. Nie wiem, czy ktoś tak z was robi, czy wszyscy na papier, ale ja wolę tak. Najważniejszy jest tutaj styk od procka, żeby to jakoś było. Jak dobrze widzicie, tu jest Thermal Grizzly, ale jak dla tych kart, to aż tak mocnych nie potrzeba. Tu wystarczy zwykły Arctic. I ja daję dosyć dużo, ale daję po długości i po bokach.
Mam szpatułki, ale ja na takich małych rdzeniach w szczególności nigdy nie rozsmarowywuję tego, z tego względu, że więcej zabiorę tej pasty na szpatułkę niż zostawię na rdzeniu. Dobrze, także podłączamy sobie tu od wentylatorów. Ja zawsze biorę i celuję sobie tak. Tu akurat mamy to ułatwienie, że trzeba wcelować te dwa plastiki i po wcelowaniu w nie, jak dociskamy, to karta nam ładnie osiada. Ok, pakujemy śrubeczki. Ja zawsze biorę na skos przykręcam po 4 obroty na początku. I po 4 obrotach, tak jak tu mamy dwie śrubeczki, tylko ja zawsze biorę je przykręcam, żeby w razie co, jak krzywo dokręcę, bym z jednej strony mocniej dokręcił, że karta, że chłodzenie nie uciekło. I teraz już na maksa. A więc teraz idziemy do komputera i testujemy. No, jak widzicie, karcioszka jest czyściutka. O, tu jeszcze jest pasta, którą uwaliłem. Zejdzie. Powinno zejść. Tak jak wam mówiłem, ja jeszcze często biorę na koniec tu złącze czyszczę. Tu akurat teraz pędzelkiem przeczyszczę. Zaraz je przedmucham. Przedmucham sobie. No, jak widzicie, karta po koparce, a wygląda lepiej niż gamingowa. Także jak widzieliście, jak złożyłem tą kartę, zapraszam Was teraz na testy. Zobaczcie, czy temperatura wzrosła, czy może zmalała, jaka była prędkość wentylatorów i czy ta karta dalej ma wydajność w testach syntetycznych i czy dalej się opłaca ją kupić. Jeszcze dodam, że karty te chodzą po około 350 do 400 zł w dobrym stanie, takim jak tym. Mało od kogo kupicie kartę po pełnym serwisie wyczyszczoną na OLX-ie. Do mnie jak napiszecie, ja często mam na sprzedaż jakieś karty, mogę wam fajną kartę załatwić, serwisować ją, wyczyścić ją dokładnie tak jak na filmie, a nawet niekiedy lepiej i mogę wam ją odsprzedać. Także jak możecie zobaczyć, w Furmarku średnio to około 70 stopni, w zależności od sztuki było to 67 a 70 stopni. Heaven Benchmark średnio około 130 do 135 fps. Temperatura również maksymalnie 69 a 70 stopni.
Tak jak widzieliście, to małe cudo dalej ma wydajność. Temperatury nie są złe, a są bardzo dobre. Karta jest cichutka wręcz i mogę to z ręką na sercu przyznać. Ja mogę zaprosić Was jeszcze raz do lajkowania, do subowania, do wbicia na mojego TikToka i na Instagrama. Linki macie w opisie. Na Instagramie bardzo dużo się dzieje ostatniego czasu, często publikuję fajne zdjęcia, dlatego mogę Was tam zaprosić. A na dzisiaj to tyle. Siemka!